No bardzo prosto odpowiem.
Dziękuję.
Tu była mowa o tym, że ma jakiś krzyż zapłonąć 7 lutego, jak Ku Klux Klan. Tak? Mamy to zapalić. Nie, nie, to jest po prostu pewne nieporozumienie. My dzisiaj układamy krzyż, ale ze znicza. Nie palimy krzyż w znaczeniu, że drzewo krzyża podpalamy, tylko układamy. To jest, nie mamy właśnie krzyży na naszych grobach. Ja zapalę świecę na pamiątkę moich 11 krewnych, którzy do dnia dzisiejszego nie mają grobu. Natomiast jest przygotowany list przetłumaczony na język francuski, niemiecki, angielski. Dzisiaj Państwo możecie ten list dostać. My podpisy ciągle zbieramy. Jest 9 osób podpisane, które są takimi głównymi sygnatariuszami, ale podpisów będzie o wiele więcej i chcemy to wręczyć. Jeżeli dojdzie do takiej możliwości, żeby władze 7 przyjęły te FIFA i UEFA od nas te listy, to tak. Jak nie, to wyślemy pocztą. Natomiast chodzi nam o to, że my nie chcemy zakłócać. To jest pewna zbieżność dat. 7 to są wybory na Ukrainie, ale to nikt nie konsultował z nami. Myśmy reagowali na zachowanie Juszczenki. I to jest główny powód. Listy zostaną wręczone, możecie Państwo przeczytać. Od dzisiaj one są opublikowane. Będzie odpowiednia ilość też w języku polskim tu skserowanych. Możecie Państwo to publikować, a my to wręczymy. Jeżeli władze FIFA i UEFA będą chciały z nami rozmawiać, proszę bardzo. Jeżeli wrzucą to do kosza, to jest ich sprawa. Ale nasz obowiązek jest taki, żeby o tym poinformować, żeby w przyszłości nie było, że nikt na ten temat nie mówił. Więc korzystając z mediów, my na ten temat mówimy i są to listy otwarte.
Dziękuję. Proszę pan pułkownik Niewiński, przewodniczący Kresowego Ruchu Patriotycznego.
Szanowni Państwo, korzystając z chwili czasu, chciałbym wspomnieć o innej sprawie. A odnosząc się do wystąpienia pana prezydenta, naszym zdaniem było ono wymuszone sytuacją i jakkolwiek krok we właściwym kierunku, to zbyt nieśmiały i niewyraźny. Oczekujemy od pana prezydenta zdecydowanego stanowiska. Nie będę mówił o kulisach różnych spraw, to potem przyjdzie na to czas, ale spodziewamy się w najbliższych dniach odpowiedzi pana prezydenta w kwestii budowy pomnika ofiar ludobójstwa banderowskiego. Bowiem od 15 lat kresowianie nie mogą uzyskać zgody na wzniesienie pomnika tym ofiarom w stolicy Polski.
Jest totalne milczenie, totalna zmowa, a pan przewoźnik na oficjalnej konferencji powiedział wyraźnie: Ukraińcy nam nie pozwolą postawić w Warszawie pomnika. To zostawiam bez komentarza. I zapowiadam, że w zależności od tego, jakie stanowisko zajmie pan prezydent w kwestii pomnika, będzie zależało nasze działanie i nasze dochodzenia prawdy. Jesteśmy zdeterminowani, dla nas to jest najświętsza rzecz, którą musimy spełnić. My, świadkowie tej tragicznej rzezi, nie mamy prawa umrzeć, dopóki nie postawimy pomnika. Trzeba godnie uczcić te setki tysięcy ofiar. I dla nas jest papierkiem lakmusowym, jeżeli idzie o naszych rządzących, kto jest kto, kto jest przebierańcem, kto jest pełniącym obowiązki Polaka, a kto jest rzeczywiście patriotą polskim i Polakiem, kto wypełnia swoje obywatelskie obowiązki. Zrobimy wszystko, ażeby pomnik w Warszawie jednak stanął. Ale do tej sprawy wrócimy niebawem. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Proszę Państwa, jak dotychczas najodważniejsza była Polska Agencja Prasowa. Czy ktoś z Państwa przedstawicieli mediów chciałby zadać jakieś pytania? Jeśli nie, to tutaj Państwo są do dyspozycji do wywiadów indywidualnych i rozmów, bo już wiem, że takie zostały zapowiedziane. Jednocześnie apeluję do tych z Państwa, którzy przybyli na demonstrację, że razem będziemy stąd wyruszać, także proszę jeszcze chwilkę tutaj poczekać na Państwa, aż zostaną odpytani przez media. Tam są również przewidziane wystąpienia. Pan pułkownik Niewiński był w kontakcie z komendą policji, która zapewnia ochronę naszej demonstracji. W tym również została policja uczulona na to, żeby przeciwdziałać ewentualnym prowokacjom, bo już niejednokrotnie byliśmy przedmiotem różnego rodzaju prowokacji.
Ostatni raz pytam, czy ktoś z mediów ma.
Ja mam pytanie. Dzień dobry. Waldemar Wiśniewski, Telewizja Polonia.
Proszę.
Ja realizując jakieś pół roku temu z udziałem księdza Isakowicza-Zaleskiego program na temat ludobójstwa na Wołyniu, spotkałem się z taką, bym powiedział, radykalną retorsją Stowarzyszenia Ukraińców w Polsce. Przyjęło to postać protestu do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i musiałem pisać w sprawie poruszenia tego tematu wyjaśnienia. Chciałem zapytać o Państwa stosunek do tej organizacji, która działa legalnie na terenie Polski i jakie są, że tak powiem, Państwa relacje z nimi i jaka jest ocena ich działalności.
Proszę pani Ewa Siemaszko.
Proszę Państwa, Związek Ukraińców w Polsce od 90 roku, to znaczy od momentu, kiedy został pod tą nazwą zarejestrowany, społeczno-kulturalne towarzystwo, niestety reprezentuje poglądy nacjonalistyczne, poglądy banderowskie i działalność tego związku jest nastawiona na apoteozowanie bojowników UPA i przeciwdziałanie ujawnianiu prawdy, przeciwdziałanie no, wszelkim akcjom, które ten temat podejmują. Mają oczywiście doskonałe kontakty z nacjonalistami ukraińskimi na Ukrainie Zachodniej i przykładem takiego jakby współdziałania to jest informowanie o tym, co my tutaj przygotowujemy środowiska na zachodniej Ukrainie i wywoływanie akcji, kontrakcji. Na przykład w ubiegłym roku miała się odbyć konferencja poświęcona ludobójstwu ukraińskiemu na Uniwersytecie Wrocławskim. Została zablokowana przez Uniwersytet Lwowski, który zapowiedział rektorowi, że jeśli odbędzie się taka konferencja, to wycofa się ze współpracy. No i niestety pan rektor uległ temu szantażowi, niebywałemu szantażowi, <laughs> który w głowie się po prostu nie mieści, jak autonomiczna uczelnia polska może w ten sposób się zachowywać. I w podobny sposób ulegają temu lobby ukraińskiemu różne instytucje i środowiska polityczne. Więc Tak, jeśli chodzi o nasze słowo, to za pieniądze polskiego podatnika publikuje szereg oszczerczych i antypolskich materiałów.